Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego grudnia, e, środa, e, i dzisiaj muszę zrobić e, trochę rzeczy, bo jeszcze nie jestem do końca gotowa e, do Wigilii. Muszę kupić parę rzeczy, dlatego też wybrałam, wybrałam się na miasto. E, jestem niedaleko, zaparkowałam niedaleko centrum handlowego e, Forum, czyli tego głównego w Mersin i idę poszukać tych rzeczy. Mam nadzieję, że znajdę. Podobno też w Forum są ładniejsze ozdoby świąteczne, bo jak tam wcześniej nagrywałam, to tak było trochę słabo, podobno teraz jest lepiej. No nie wiem, sprawdzimy, może, może ja coś źle słyszałam, coś pomyliłam. I dzisiaj mam troszeczkę do roboty, więc takich rzeczy związanych z Wigilią, więc stwierdziłam, że dzisiaj już zacznę nagrywać film dla Was, bo plan jest taki, żeby puścić go Wam jeszcze, kiedy będą trwały święta. To co? Idę. W ogóle zrobiłam sobie wczoraj paznokcie, takie czerwone, świąteczne. W końcu znalazłam czas. Dobra, nie przedłużam. Idę, idę do centrum, zobaczymy, co tam się dzieje. Tutaj obcinają drzewka. Zobaczcie, jakie takie malutkie palmy są przed forum. Nie wiem jak wy, ale małe palmy są dla mnie bardzo urocze. O, i wchodzę tym bocznym wejściem tutaj sobie do forum. Muszę oczywiście mieć kod H E S na wejściu. Jak widzicie, jest już wieczór. Nie nagrywałam w międzyczasie, bo miałam sporo do roboty. Były ogromne korki na ulicach, nie wiem dlaczego. I e, musiałam pojechać szybko, szybko do domu. Mm, ogarnęłam mieszkanie. Mm, to, co było jeszcze dalej do ogarnięcia. Wstawiłam <laughs> pranie, no miałam dość sporo tutaj do roboty. Jeszcze mam do roboty. E, jestem w trakcie robienia mojej, e, mojej, mojego ciasta. Robię tartę jabłkową, dlatego że jakoś tak mi się kojarzy <laughs> tarta jabłkowa z, z zimą. U mnie robiło się taki klasyczny jabłecznik na biszkopcie, jednak wolę taką tartę jabłkową. I robię jeszcze w ogóle Pierwszy raz w życiu, ale tak mi wzięło, tak mi się przypomniały smaki, e, które dopamiętam z domu, e, z domu rodzinnego e, babci. Moja babcia zawsze robiła ajerkoniak na święta. Na święta był ajerkoniak i pamiętam, że zawsze e, sączyliśmy taki kieliszek ajerkoniaku. E, no i sobie o tym przypomniałam. Tyle lat, tyle lat i zapomniałam o tym ajerkoniaku. No, <laughs> aż mi napłynęła ślina do ust, więc robię ajerkoniak. E, najpierw zrobiłam e, te mleczko skondensowane. Ono się tam e, studzi, więc zaraz będę ubijać żółtka z cukrem, dodawać właśnie mleczka, wódki, bo mam wódkę, więc wódki będzie i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Wiem, że około tygodnia jakby powsta- postało, to by smakowało lepiej, ale już na drugi dzień spokojnie można pić, więc możemy spróbować, a potem na Sylwestra jeszcze troszeczkę wypić. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Natomiast ciasto na tartę zrobiłam, jest w lodówce, się schładza, będę potem je tylko rozwałkowywała, wkładała w formę. Teraz muszę wziąć tylko podsmażyć jabłka z cynamonem. Zaraz Wam to wszystko pokażę, ale czeka mnie jeszcze pakowanie prezentów. I tak to jest. Tak, tak wygląda dorosłość, nie? Tak to jest, jak się ma święta u siebie w domu, a nie jedzie się na gotowe. Więc doceniajcie, jak do kogoś jedziecie. No. Ale już nie będę się rozgadywać na ten temat, żebyśmy się wszyscy nie pozłościli, nie zasmucili i nie powzruszali. Yy, idziemy smażyć jabłka z cynamonem.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the
Dobra, kochani, posprzątałam po cieście. Teraz biorę się za ajer koniak. Więc mam jajka, będę oddzielała białka od żółtek i żółtka będę ubijała z cukrem. Boże, się nie mogę wysłowić aż mm, przez tą, przez tą ekscytację, słuchajcie. Mleko skondensowane, mleczko. Ach, pokażę Wam. Nie wiem, czy będzie widać. Chyba będzie widać takie. Wyszło mi tutaj. Sprawdzałam smaku. Smakuje jak oryginalne stópki, więc wyszło mi super. Nawet ten sam ma kolor. Jestem na dobrej drodze. Trzymajcie kciuki.
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
Muszę to powiedzieć, jestem z siebie dumna. Myślę, że mi się udało. Na pewno udało mi się odtworzyć smak, bo próbowałam. Na chwilę obecną smakuje bardzo dobrze. Na pewno będzie smakowało tylko lepiej. No chyba że coś się dziwnego stanie, ale raczej, raczej nie powinno. Teraz wkładam to do lodówki, żeby postało sobie w chłodnym. Ciasto też się upiekło w międzyczasie. Jutro je Wam pokażę. No i odezwę się do Was jutro rano w celu kontynuacji dokumentowania naszych przygotowań do Wigilii.
Who is on his merry way? It's Santa.
Zobaczcie, co znalazłam. Kalendarz z czekoladkami na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Pierwszy raz widzę coś takiego w Turcji. Jak on wygląda? Podobnie jak te nasze kalendarze adwentowe. Od pierwszego do tym razem trzydziestego pierwszego. trzydziesty pierwszy i tutaj mamy już nowy rok. Tak więc tak wygląda ten kalendarz. Pierwszy raz coś takiego widzę. Cena to pięćdziesiąt lir. No Miłosz, co ty robisz? Powiedz nam.
Bardzo męskie zajęcie. Ucieram na sernik.
Na sernik.
Ty pokaż, jakie masz profesjonalne narzędzia do ucierania.
Ale przepraszam bardzo, ja takich rzeczy nie robię. W ogóle to nie lepiej było w tym? W,
Nie wiem, ona mi zawsze każe ręcznie.
Włożysz?
Eee, no ja się nauczyłam, że to się rozbija ręcznie, nie wiem, przecież on chyba cukru nie rozbije, tak?
Rozbiję. No, przecież jak ten, jak się robi ciasto, no to się z cuk- y, żółtka z cukrem y, ubija, ukręca.
Oczywiście.
To takie, mięć- taka, taka puszyste się robi.
Mi no.
Właśnie pokaż, bo on jest bardzo funkcjonalny tutaj. Zaprezentuj nam.
No. Cyk, szmateczka.
Ale, ale w ogóle, że ta szmateczka się odpina, można ją wyprać, nie?
Piękny, elegancki. No. I moje piękne buty przy okazji, nie?
W ogóle, jeszcze się możesz wypowiedzieć na temat mojego ajerkoniaku.
O, pychotka.
Pychotka?
Pychotka.
Bo pierwszy raz robiłam, więc wiesz. A ty ko...
Dzisiaj myślę, że butelka pęknie.
<laughs> A ty koneser jesteś jednak, więc...
Koneser.
No.
Who wants nothing more than bring you joy? Who has got a flying sleigh but Santa? Who keeps track of every girl and boy? The whole world knows him well as Saint Nick or Père Noël. And once a year he'll go barreling through the snow. Who makes every Christmas gift? It's Santa. Who comes down the chimney late at night? Who gives every heart a lift? It's Santa. Who is pulled by reindeer on his flight? From house to house he'll go, putting on his show. Don't ask me how he's done in time. I just know he seems to do just fine. The whole world knows him well as Saint Nick or Père Noël. And once a year he'll go Barreling through the snow. From house to house he'll go, putting on his show. Don't ask me how he's done in time. I just know he sings to
Zrobię ci zbliżenie.
A,
No pocałuj tą rybkę, może jakieś złote życzenie, ten, złote życzenie.
No weź, bo już nigdy więcej go nie ten.
<laughs>
Lup.
No brawo, brawo, po prostu.
Noża potrzebuję.
No co ty? Zobaczymy, jak będzie ci szło ścinanie głowy. Aż się wszystkie tutaj zebrałyśmy, żeby oglądać. Ela już przyszła. Uhuhu, coś tu jest, coś mięcho? Czyżby mięcho? Co ty tak kroisz? Z jednej strony, potem z drugiej strony.
No bo jakoś na twarde trafiłem. No, teraz.
No, zgadnij na co.
A, na czaszkę.
Okej.
Co ty tam jeszcze kroisz? Płetwę?
Nie, nie chcę się skórka zerwać. O, poszło.
No. Do miseczki. Obok. Gdzie tej? Do tej tutaj!
Do tej drugiej!
Na czyste! To jest dla mnie. Tutaj będziesz wrzucał ten papier, ten, tę folię tylko wyciągnij.
Ogon chciałaś, tak?
No jeszcze taki kawałek ogonka możesz dorzucić. Myślę, że, że, że starczy. No, a to, to wiesz, jak, jak będziemy kroić? Wzdłuż kręgosłupa czy na dzwonki?
I nożem.
Mogę na chwilę pokazać? Ja kroiłam w inny sposób. Boże,
Pierwszy raz kroję rybę.
co się stało? Co się stało?
Kapcia zgubiła, wiesz?
Spadł mi z nogi.
Ty chciałaś jego wolno, czy jak on dostała?
No bo, no bo masz świetne porady. Nie połóż i nożem.
Nie.
Ja to kroję inaczej. Ja to kroję tutaj, przy tym.
No to jeszcze inna technika.
No widzisz, ale jej nie, nie powiesz, że nie tak płasko nożem.
Bo ja wiem!
Gabi, Gabi płasko i nożem.
Bo ja wiem!
Rozumiesz?
Teraz.
Rozumiesz?
Rozumiesz.
Płasko i nożem.
Ej, tam się gotują rzeczy, słuchajcie! Ela, ty tutaj nie czekaj, ty tutaj nic nie dostaniesz, to będą koty jadły na zewnątrz.
Już nie masz kapci, żeby rzucać. <laughs> Skończyły ci się.
Chcesz moje? Moje tak...
Twoich bym nawet nie poczuł.
<laughs> Ty moich kapci proszę nie obrażaj.
No. Jak ładnie pokroiłem wiecie.
I ten zbiegowisko. Oho, ho, ho, i tu pies, i tu kot.
Mhm.
No jasne, jasne, już dla was. Mhm. Specjalnie dla was kroimy.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile, I can seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe?
Babacığım. Baba! Noel Baba!
You are good this. Ah, this is for Gabi.
Aaaa!
Buyurun.
It was the night
Dziękuję bardzo, dziękuję.
This is for Rita because she's laseczka.
before Christmas.
Laseczka!
Buyurun.
In my little
Oh.
O!
present shop.
Oh. Buki.
Miłość!
Buki.
When the
O, Noel Baba miłość!
Oh!
Dwa!
Ah!
Dwa prezenta.
jingled once more,
That's all.
Da, dajesz mu rózgę.
and then time almost
You receive this
To jest mój?
came to a stop.
one. Look, this one is for you.
But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on.
No, bir dakika, bir dakika, bir dakika. No. Oh yeah. <laughs>
Yes, from this Christmas on, this Christmas on.
No baw się, Ela, no co ty? Dawaj bobera! Ojojoj! Kochani, jest już po Wigilii, jest już bardzo późno. Wszyscy poszli spać, tylko nie ja, jak zwykle na końcu. Jestem bardzo, bardzo zmęczona, chyba po mnie to widać. Przyszłam się do Was tutaj pożegnać. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Nie wiem, jaki on wyjdzie. Na pewno był chaotyczny, bo, bo w całym tym zawirowaniu przygotowań świątecznych nie byłam w stanie wszystkiego kręcić. Natomiast mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i mogliście, mieliście po prostu okazję zobaczyć, jak ja na obczyźnie w Turcji spędzam Wigilię. W tym roku było wyjątkowo, bo nie byliśmy z Gökhanem sami, tak jak bardzo często bywa, tylko no byliśmy we czwórkę i było fajniej, było raźniej, więc y, bardzo z tego powodu się cieszę i te święta były y, w jakiś tam sposób z tego powodu wyjątkowe. Mam nadzieję, że te wasze tegoroczne święta były również udane. E, mam nadzieję, że były pełne radości, szczęścia, mimo tego, co się teraz na świecie dzieje. I e, tak, to tyle. Nie będę tutaj więcej przedłużać. Idę spać, bo naprawdę padam. E, tak więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że miło spędziliście czas i że zobaczymy się w kolejnym filmie już niedługo. Pa!
From this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.